A co jest największą siłą tego programu, tak porównując z konkurencją, która przecież nie śpi? Czym Dzień Dobry T V N się wyróżnia i, i na czym polega właśnie ten, ta unikatowość tego programu?
My podążamy za tym, co, czego oczekuje widz. Nasz widz oczekuje oczywiście porad, ale również rzeczy, których może się nauczyć. To są rzeczy, które pierwszy raz na przykład usłyszy. Może się w naszym programie wyedukować z jakiejś dziedziny. Mamy bardzo różnorodną tematykę i zdarza się też tak bardzo często, że temat, który jest u nas, za tydzień jest u konkurencji albo za dwa dni. Więc to wydaje mi się, że, że właśnie Dzień Dobry T V N i tutaj nasz pion taki redakcyjny, osoby, wydawcy, dokumentaliści po prostu e, idą z duchem czasu. Jesteśmy bardzo blisko widza, jesteśmy tu i teraz. Jeżeli jest ważny temat, mamy newsy. Tego, tych newsów w Pytaniu na śniadanie nie ma. E, więc mamy taką sekcję od e, zeszłego roku, od tamtej ramówki jesiennej, gdzie mamy dziennikarzy newsowych z T V N dwadzieścia cztery, którzy na bieżąco mają trzy wejścia, przedstawiają największe, naj, najświeższe newsy ze świata e, e, polityki, z różnych, różne historie, które się dzieją na świecie i w Polsce. Więc to na pewno nas wyróżnia. Na pewno nas wyróżnia to, że mamy mm, takich dużo też takich cykli gwiazdorskich, że gwiazdy pokazują nam swoje wnętrza. Mamy bardzo dużo reporterów, y, którzy idą do, do ludzi, idą do zwykłego Kowalskiego. Nagradzamy ich pozytywkami, bohaterów dnia codziennego. Więc nasz program jest bogaty w różną tematykę. Oprócz tego, że jest tam lifestyle'owo, jest często bardzo wzruszająco i cieszę się, że jestem jego częścią i, i, i tak mogę się tam cały czas rozwijać.
Ale myślisz, że ta nowa śniadaniówka Polsatu, czyli Halo tu Polsat, może być jakimś zagrożeniem, jeżeli chodzi o oglądalność, właśnie o widza, może odebrać część tej oglądalności, bo tam są też bardzo mocne nazwiska wśród prowadzących.
Tak, no prowadzący to jedno, ale tematyka to drugie, bo mogą być fantastyczni prowadzący, ale jeżeli nie będzie fajnych tematów do opowiadania, to sami prowadzący nie udźwigną, bo tak naprawdę ten program nie jest o nas, o prowadzących, tylko to jest program o naszych gościach. I to nie my przedstawiamy swoją historię, z jakimi my się bolączkami mierzymy, albo jakie odkrycie zrobiliśmy w zeszłym tygodniu, tylko to są historie zwykłego Kowalskiego plus historie różnych gwiazd czy produkcji, które są w naszej stacji. No Halo tu Polsat jest programem, który będzie nadawany weekendowo, czyli tak od piątek, sobota, niedziela. Na pewno mocną jego stroną będzie to, że będą goście na żywo. Czy nie wiem, czy tam będzie to w formie debaty, czy oni będą mieli głos, pytanie, czy oni będą tylko takimi wolnymi słuchaczami, czy będą bezpośrednio zaangażowani w ten program. Zobaczymy. No, my naprawdę mamy mocny start tego sezonu. We wrześniu ruszamy naprawdę, nawet już nie we wrześniu, bo dwudziestego szóstego września ruszamy już z takimi pełnowymiarowymi programami i zaczynamy od siódmej czterdzieści pięć. Będziemy tego dnia wszyscy prowadzący plus nowy prowadzący bądź prowadząca u boku Sandry Hajduk.